Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan, serwis testowy MediaTester. Wykonamy sobie teraz benchmark GFXBench OpenGL na wszystkich trzech smartfonach Alcatel onetouch Pop C pięć, C siedem, C dziewięć.
Jak widać, najszybciej C siedem skończyła. W AnTuTu też była C siedem najlepsza, najwydajniejsza. Widać tutaj też najszybsza jest C siedem. No i tutaj od razu widać, dlaczego najszybciej skończyło, ponieważ obydwa te telefony z pięćset dwanaście megabajtów RAMu nie mogły wykonać testu T-Rexa, którego właśnie teraz wykonuje C dziewięć, która jeden gigabajt RAMu ma jako jedyna.
Ok, zakończyliśmy we wszystkich trzech smartfonach Alcatela test G F X Bench, benchmark i tutaj w dwóch pierwszych test wysokiego poziomu nie został wykonany, ponieważ brakuje tutaj RAMu, pięćset dwanaście megabajtów RAMu nie umożliwia wykonanie tego T-Rexa. Tutaj już się powiodło, ponieważ jest jeden gigabajt RAMu, ale porównajmy sobie tutaj testy e, czystości, e, na przykład tu A L U test e, czterysta trzydzieści klatek, e, tutaj mamy osiemset dwadzieścia osiem, czyli dwukrotnie więcej klatek i tu troszkę mniej w C dziewięć. Tak więc jak widać, C dziewięć jest w niektórych testach szybsza od C siedem, ale w niektórych e, wolniejsza. Zobaczmy, jak to wygląda tutaj. O, tutaj znowu te specjalne testy zostały wykonane. W dwóch poprzednich telefonach nie dało się ich wykonać. Jak tu wyglądają wyniki? Wszędzie wychodzi na to, że C dziewięć pra-, no nie, nie wszędzie. W niektórych testach C dziewięć, a w niektórych C siedem była szybsza. Dobra, zróbmy sobie tutaj porównanie. Nasze urządzenie.
Tak to wygląda. Wejdźmy sobie jeszcze tutaj w informacje o urządzeniach. Poprawnie rozpoznaje wszystkie. Wyświetlacz, wszystko się zgadza. Tu się nie zgadza ilość cali wyświetlacza w C pięć. Tu też się nie zgadza wielkość wyświetlacza. Tu jeżeli chodzi o kartę graficzną, widać, że mamy we wszystkich trzech, znaczy układ graficzny ARM Mali czterysta M P, ale tu jest jednordzeniowy, a tu zaś dwurdzeniowy układ graficzny występuje, stąd takie różnice. Tu autofokus jako jedyny ma. Tutaj jest coś nie tak, znowuż w C siedem pokazuje G F X, że nagrywać można frontową kamerką Full H D. To jest oczywiście nieprawda, albo może prawda. Myślę, że warto to przetestować. Znaczy nie może być w sumie to prawda, bo tutaj też nie mamy możliwości kręcenia filmów nigdzie Full H D, maksymalnie siedemset dwadzieścia p. W związku z tym rzeczywiście źle tutaj wskazuje we wszystkich tych dwóch smartfonach C siedem i C dziewięć. Dobra, tak więc G-, test G F X Benchmark został wykonany. Mam nadzieję, że wyniki Was satysfakcjonują. Już wiecie, że C siedem i C dziewięć konkurują prawie łeb w łeb. Oczywiście zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału MediaTester oraz polubienia naszego profilu MediaTester na Facebooku. Trzymajcie się.